Pora zwinąć pastucha. Zapraszam na film. A więc przyszła ta pora. Znowu trzeba to wszystko złożyć, żeby było na kolejny sezon. Wyciągnąć te uziomy, porozkręcać te kable, zwinąć całą tą instalację, te druty. Będę nawijał, mam tutaj na starą szpulę, bo kupiłem po prostu dwie szpule, jedną zużyłem i z tej nowej troszkę wziąłem, czyli obawiam się, że na to mi nie wejdzie. Wziąłem jeszcze jakąś starą rurę, na to ponawijam, a później te będę chciał zrobić takie, zobaczę, zespawam takie kołowrotki, żeby łatwiej to zwijać w przyszłości. W tym sezonie już nie zdążyłem. Pospawa się z rur, no i będzie łatwiej to wszystko zwijać. No więc co, no zaczynamy od rozpięcia całej tej instalacji, wyciągnięcia elektryzatora. Tu się już wszystko, tak jak widzicie, zwierzyna została przez to jakoś odgoniona. Tam jakieś robaczki chodzą, bo to nie było wyciągane. No trzeba to wszystko porozpinać i wyczyścić, żeby było na kolejny sezon, bo zdał egzamin moim zdaniem bardzo dobrze i drugi sezon bezawaryjnie, tak żeby odpukać. Jestem zadowolony z tego elektryzatora. W sumie powiem Wam, cały ten zestaw, bo go dokupywałem w dwóch etapach. Najpierw kupiłem, zresztą widzieliście sam elektryzator, tych izolatorów trochę, tego wszystkiego. Cały ten zestaw wyniósł mnie gdzieś około 1000 zł. Później na drugi rok dokupiłem ten panel, co też zdał egzamin. Nie musiałem tego ładować. W pierwszym sezonie widzieliście, musiałem co jakiś czas przychodzić i to ładować. W tym sezonie nie musiałem. Cały sezon, kiedy te ziemniaki rosły, ten panel Zasilał ten akumulator. I moim zdaniem zdało to egzamin śpiewająco. Jest tych robaczków, różnych mrówek, nie wiadomo co tam żyje. Tutaj widzę mrówki nanosiły. No, muszę to wszystko teraz wykopać. Dobra. Zabieram się za cały ten grajdołek. Muszę odwinąć. Tutaj mi się zdaje, te śruby trzeba popuścić, żeby to wszystko rozkręcić. I zwijanie, no to tak jak wiadomo, na odwrót, czyli tu zakończyłem. Trzeba będzie iść tamtędy górną linią dookoła do tamtej, sorry, że tak ręką pokazuję, ale nie mam jak, do tamtej beleczki, zawrót, dołem zwijamy, wracamy tutaj dołem i to wszystko. Dobra, ja to zacznę rozkręcać, coś tam dogram w trakcie. No, już udało mi się zwinąć tyle. Tutaj widzicie, miałem zerwanie. Tutaj łączyłem sobie trochę na śruby takie. Albo na taką plecionkę, że zawijałem w jedną, w drugą stronę, tak łańcuch i splatywałem jedno z drugim. No, tam też miałem takie jedno miejsce i po tamtej stronie chyba jedno jest. W sumie chyba w trzech albo w czterech miejscach miałem takie zerwania przez zwierzynę. No zdaje mi się, że odgoniło to tego napastnika, no bo zerwana była tylko dolna, górna nie, a w środku praktycznie nie było śladu, że coś było. Także no myślę, że gdyby nie było tego pastucha, no to bym miał 4 razy już, można powiedzieć, ziemniaki zrujnowane i na pewno nie byłoby tyle, co było, tylko było może z pół fury albo mniej. Tak miałem 2 lata temu. No a teraz obroniło to jednak, coś dało. Dobra, zwijam dalej.
No, zwinąłem ten drut. Muszę sobie coś zrobić. Jakiś taki kołowrotek, bo naprawdę to zeszło mi kupę czasu. Teraz zacząłem już te kołki wybijać. Powoli będę jechał i te kołki będę wrzucał na wóz. Trochę mocno niektóre siedzą. Trzeba obruszać, bo się nie chce zbytnio wychodzić. No. Tam już cały ten róg posprzątałem, wyciągnąłem tą skrzynię, zdemontowałem całą tą elektronikę i teraz tylko mi zostało te kołki wyciągnąć. Powoli, a do celu, jak to mówią. No niestety niektóre się łamią, ugniły. No się znowu zrobi na drugi rok. Dobra, zrobię to i coś tam jeszcze dogram. No, skończyłem w końcu. Także na ten sezon pastuch zwinięty. Trzeba go teraz przejrzeć, wyczyścić wszystko, przejrzeć te słupki, bo dużo się mi połamało i przygotować na kolejny sezon. I teraz czyściutko. Następnym krokiem będzie bronowanie, ale to już nie w ten odcinek, następny, także zapraszam. No i co? Na ten odcinek byłoby tyle. Może nie był jakiś tam zbyt ambitny, no ale chciałem wam pokazać, jak robię ten, zdejmuję tego pastucha. W sumie nie wiem, chyba to już pokazywałem, no ale zawsze coś się nagra, prawda? Można obejrzeć. Dobra. Także do następnego odcinka. Mam nadzieję, że ten wam się spodobał. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej.